Cześć, witam Was w takim krótkim, informacyjnym filmie. 1 kwietnia jest Prima Aprilis, ale to co Wam powiem teraz nie będzie żartem, tylko serio. To nie żart Prima Aprilisowy. 1 kwietnia robimy szał turniejów. Mam nadzieję, że taki szał turniejów uda się zrobić raz w miesiącu. Zobaczymy, jak będzie czas <laughs> jak będzie czas pozwalał. W tym miesiącu zaczynają mi się wolne weekendy, więc w sobotę mogę robić live'a. Będą 4 turnieje, 4 turnieje na 100 osób. Jeden po drugim. Hasła będą podawane na live'ie, więc obecność obowiązkowa osób, które chcą brać udział w tych turniejach. Nazwa turnieju zawsze jest POWP Polska. POWP Polska, więc wasze pytania o nazwę też są dziwne, ponieważ zawsze mam tą samą nazwę i nie zmieniam tej nazwy już od... Nigdy chyba jej nie zmieniałem. Zawsze jest POWP Polska. Więc tak się turnieje będą nazywać. Hasła będą podawane na live'ie. Będą 4 turnieje. No i teraz najważniejsze chyba, co większość z Was interesuje. Będzie też giveaway. 3 karty podarunkowe o wartości 50 zł. Pierwsza karta zostanie rozlosowana wśród osób, które wygrały turnieje, czyli 4 turnieje, 4 zwycięzców i wśród tych 4 osób rozlosuję pierwszą kartę Google. Druga karta Google będzie rozlosowana wśród wszystkich uczestników turniejów, ale takich, którzy zdobyli minimum 1 punkt. Dlaczego minimum 1 punkt? A to dlatego, żeby zawsze wiem, widzę po turniejach, że osoby po prostu tylko wchodzą. Byłem na turnieju PWP, byłem na turnieju tego i tego youtubera, ale nie grałem. Właśnie o to chodzi, żeby grać i trzeba zdobyć minimum 1 punkt. I będę brał tak, od drugiej pozycji, bo pierwszy bierze udział w jednej karcie, od drugiej pozycji do ostatniej, która zdobyła punkty. Kolejne osoby z kolejnego turnieju będę dodawał na dół listy i tak będzie, stworzy się kolejność i wśród tylu uczestników, ilu będę miał na tej liście, wylosuję jednego szczęśliwca, który dostanie kartę Google. Wszystko będzie na live'ie. Trzecia karta będzie rozlosowana wśród widzów na live'ie. W najmniej oczekiwanym momencie rozlosuję kartę. Poproszę Was o, powiedzmy, napisanie czegoś na czacie, jakiegoś wyrazu, albo po prostu wśród aktywnych widzów rozlosuję kartę Google. I jeszcze jest taki warunek, że trzeba subskrybować kanał, bo właśnie ten automat do losowania też pokazuje, czy subskrybujecie kanał, czy nie.
To by było chyba tak, jeżeli chodzi o ten szał turniejów. 1 kwietnia to nie jest Prima Aprilis, 3 karty Google. A i w sobotę. W sobotę zaczniemy gdzieś koło godziny 15. Zastrzegam sobie tylko prawo, że mogę odwołać tą imprezę, ponieważ mam jeszcze drugie zajęcie, które może mi pokrzyżować plany, ale raczej nie powinno tak być, więc raczej na 89-90% mamy live około godziny 15. I zaczynamy szał turniejów od godziny 15 czasu polskiego. I tak to będzie. I jeżeli nie chcecie przegapić startu live'u, kliknijcie dzwoneczek. Ja wiem, że was youtuberzy męczą o to, no ale jeżeli nie chcecie przegapić właśnie żadnych eventów, live'ów lub filmów, to ten dzwoneczek wam to gwarantuje. Więc 4 turnieje, 3 karty do rozlosowania wśród zwycięzców, wśród uczestników, którzy zdobyli minimum 1 punkt i wśród widzów na live'ie. Mam nadzieję, że będziecie. Dziękuję za to, że wspieracie mnie, że oglądacie. To jest takie właśnie kolejne podziękowanie dla Was. Szał turniejów, 3 karty Google i widzimy się na live'ie w sobotę w Prima Aprilis. Zobaczymy, może sobie pożartujemy, jakieś żarty sobie porobimy. Dobra, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w sobotę.